Dzieci są jak motyle na wietrze, niektóre wzbijają się wyżej od innych, ale każde z nich lata najlepiej jak może. Po co więc porównywać je między sobą? Każde jest inne, każde jest wyjątkowe, każde jest piękne. Claire Morroll.
Szkoła przyszłości to
To szkoła zapewniająca każdemu dziecku edukację i rozwój na miarę jego możliwości, uzdolnień, potrzeb.
szkoła, która szanuje i pielęgnuje różnorodność we wszystkich obszarach życia.
Szkoła, która zmienia się dla ucznia.
Dostępna i przyjazna szkoła dla wszystkich.
Uczniu, bądź sobą. Różnorodność jest super.
Rodzicu, poczuj się bezpiecznie. Różnorodność jest naturalna.
Nauczycielu, szukaj inspiracji. Różnorodność jest ciekawa. Szkoła Podstawowa imienia 11 listopada w Rusi buduje klimat sprzyjający włączeniu wszystkich uczniów w proces kształcenia i wychowania. W realizacji tego zadania szkoła korzysta ze wsparcia specjalistycznego Centrum Wspierającego Edukację Włączającą w Olsztynie. Do szkoły uczęszcza ponad 700 uczniów, z czego ponad 200 objętych jest pomocą psychologiczno-pedagogiczną. Specjalistyczne wsparcie umożliwia uczniom osiąganie postępów w nauce oraz budowanie dobrych relacji z rówieśnikami. Nauczyciele podnoszą swoje kompetencje w zakresie pracy z grupą zróżnicowaną między innymi poprzez udział w radach szkoleniowych, konsultacjach oraz obserwacjach wspierających.
Dzięki współpracy ze scwew udało nam się pozyskać sprzęt specjalistyczny oraz pomoce terapeutyczne, dzięki którym jesteśmy w stanie zapewnić wysokiej jakości edukację dla wszystkich uczniów naszej szkoły.
Jesteśmy szkołą ogólnodostępną, a co za tym idzie, jesteśmy dostępni i powinniśmy być dostępni dla wszystkich, uwzględniając oczywiście potrzeby i możliwości dzieci.
Szkoła Podstawowa w Rusi, realizując założenia edukacji włączającej, kieruje się zasadą elastyczności i indywidualizacji. Jako szkoła włączająca zapewnia wszystkim uczniom warunki do rozwijania indywidualnego potencjału.